Witam i zapraszam na kolejny krótki filmik z moim komentarzem. Dzisiaj będzie o dobrej i złej zmianie pasa ruchu. Dwie zmiany pasa ruchu wystąpią pod rząd i pierwszy przykład będzie wzorcowy, wręcz zawodowy, jak powinno się zmieniać pasy ruchu, a drugi taki antyprzykład, jak tego nie wolno robić. Zwróćmy uwagę na tego Citroena. Wcześniej sygnalizuje zamiar, chwileczkę jeszcze został na tym prawym pasie, nie wyrywa się nerwowo, nie chce się jak najszybciej pozbyć tej zmiany pasa, tylko spokojnie czeka, aż będzie to możliwe. Zdążyłem w tym czasie wytracić troszkę prędkość i utwierdzam go w przekonaniu, że może krótkim użyciem świateł drogowych spokojnie wytworzyła się luka i kierowca zajmuje tę lukę. Popatrzmy, najpierw jest zamiar, a potem dopiero zmiana pasa. Jak było to możliwe. Tak to powinno wyglądać. Natomiast jak nie powinna wyglądać zmiana pasa? Ano właśnie zmiana pasa na zasadzie z zaskoczenia, z przyczajki. Tak jak teraz. Kierunkowskaz przy zmianie pasa powinien trwać od momentu zamiaru do zakończenia manewru, ale najważniejsze jest sygnalizowanie zamiaru, a nie już samego manewru. Ważniejsze jest pokazać zamiar, bo to, że ktoś wykonuje manewr, no to ja już to widzę. Zwróćmy uwagę, że ten kierowca zmienia pas na zasadzie zobaczyłem lukę i się wpierdzielam. Wyjechał mi dosłownie może z 1,5 metra przed moim zderzakiem i do tego hamował, więc no mając go tuż przed nosem i widząc zaświecone światło stopu, no od razu położyłem nogę na hamulcu, lekko przyhamowałem i wzmożyłem skupienie, będąc bardziej no, gotowym do ewentualnego dalszego hamowania, no bo nie wiem, co on zrobi. Spotykam się z takimi sytuacjami, że niektórzy zmieniają pas, tak jakby się chcieli tej zmiany pasa jak najszybciej pozbyć. I nie sygnalizują tego wcześniej, tak jakby się obawiali, że jak włączą kierunkowskaz, to nagle wszyscy nie będą chcieli ich wpuścić. Wszyscy się na nich uwezmą. Uwziąć jak się odmienia, chyba uwezmą, dobra, nieważne. Wszyscy się na nich no, będą wyżywać, że o, kierunkowskaz jest, on będzie chciał zmieniać pas, a to chuja nie wpuszczę. No nie. Właśnie o to chodzi, żeby pokazać ten zamiar. Ideałem, takim książkowym ideałem są 3 mrugnięcia przed manewrem. W tej sytuacji, no może nie było jeszcze aż takiego bezpośredniego zagrożenia kolizją, ale no, zmusił mnie ten kierowca do natychmiastowej reakcji, wywołał we mnie spory dyskomfort, o czym świadczy chociażby mój spontanicznie wypowiedziany komentarz.
No, co za pedał.
Także tak nie róbmy. Nie bójmy się pokazać innym, że swojej potrzeby, że chcemy zmienić pas. Popatrzmy jeszcze raz, jak wzorcowo to powinno wyglądać na przykładzie tego Citroena. Brawa dla Citroena, a dla kierowcy Forda Mustanga, no, trzeba się poprawić.